W czytelni Instytutu Pileckiego można skorzystać z bogatego zasobu książek i czasopism oraz z baz cyfrowych, między innymi z Wirtualnej Biblioteki Nauki, EbscoHost, ProQuest, JSTOR czy IBUK Libra. Zbiory cyfrowe zawierają książki elektroniczne, artykuły z czasopism, dysertacje czy wycinki prasowe. Są tematycznie związane z działalnością badawczą Instytutu, a także z szerokim zakresem z historii, socjologii czy politologii. W Archiwum Instytutu Pileckiego są zgromadzone i udostępnione kopie cyfrowe dokumentów, których oryginały znajdują się w zbiorach wielu instytucji polskich i zagranicznych, między innymi w Bundesarchiv. Udostępniamy także kolekcję e-booków, które zostały opublikowane przez wydawnictwo naszego instytutu. Jako jedna z niewielu instytucji w Polsce mamy dostęp do bazy U S C Shoah Foundation Visual History Archive. Jej celem jest stworzenie bazy wywiadów z osobami, które przetrwały zagładę lub były jej świadkami.
Dzięki współpracy z Centrum NUKAT informacje o posiadanych przez nas książkach trafiają do wielu ośrodków naukowych w Polsce i na świecie. Informacje o naszych zasobach można przeglądać w katalogu dostępnym pod adresem biblioteka kropka instytut pileckiego kropka p l. Dzięki nowoczesnym technologiom pracownicy oraz osoby współpracujące mogą korzystać z naszych zasobów elektronicznych zarówno w siedzibach instytutu, jak i w domu. Aby korzystać w domu, potrzebne jest jedynie konto biblioteczne. Gości spoza instytutu zapraszamy do korzystania z czytelni na Foksal siedemnaście.
Aby skorzystać z Biblioteki Instytutu Pileckiego, napisz maila na adres biblioteka małpa instytut pileckiego kropka p l lub czytelnia małpa instytut pileckiego kropka p l. Na pewno się odezwiemy. Zapraszamy!